Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, w którym to opowiem wam własne, ostateczne teorie na temat trwającego już 15 sezonu LEGO Ninjago Crystalized. Będą w tym filmie spoilery już z odcinków, które już wyszły, a było ich aż 12, a będzie razem 30 epizodów. Zanim jednak przejdziemy do teorii, to przypominam o kciuku w górę pod filmem i od razu mówiłem, że w tym momencie nie będę się szczegółowo wypowiadał o wrażeniach z tych odcinków, ale pokrótce mogę powiedzieć, że mi się podobały. No dobra, no to lecimy już do mięsidła. Teoria pierwsza. Zaczynamy z grubej rury. Co się stało z Nią i jej mocą? Ta rzecz została już nam przedstawiona w tych 12 pierwszych epizodach najnowszego sezonu. Ninja uwolnili starego wroga Asfirę, która z pomocą swojej magii i laski spowodowała, że bohaterka straciła swoją moc wody. Twórcy wrócili do początków i stała się z powrotem Samurajem X. Co dalej z tą bohaterką i jej mocą wody? Jestem niemal pewien, że Asfira trzyma teraz w sobie tą moc i w pewnym momencie zostanie użyta przez nią lub nawet ją utraci na zawsze. Ale czy na pewno? No nie, bo w przypadku Nii, jak i w innych mistrzów żywiołów zostało powiedziane w 11 sezonie przez Sorlę, że żaden mistrz żywiołów nie traci swojej mocy na zawsze. To po czasie wraca. Obstawiam więc, że w tym przypadku będzie podobnie. A co do samej bohaterki, no to będzie działać przez większość czasu jako Samuraj X, tak jak Pixal i tyle. To co najważniejsze z nią już zostało opowiedziane w poprzednim sezonie i na początku tego. Raczej kluczowej roli już aż tak nie będzie teraz pełnić. Teoria druga. Co z poszczególnymi ninja i dobrymi drugoplanowymi postaciami? Widać było już chociażby po zestawach, że Kai, Cole, Zane i Jay będą odgrywać ważną rolę w tym sezonie i owszem, tak będzie, jednakże jest to wspólny sezon wszystkich postaci, nie tylko ninja, potwierdza to też plakat, który jest inspirowany Avengers Endgame. Ci ninja na pewno będą kluczowi w związku z Lloydem i Złotą Smoczą Mocą, o której pogadamy w kolejnej teorii. Wu i Garmadon mam wrażenie, że także będą mocno kluczowi w tym sezonie, no bo jednak są synami pierwszego mistrza Spinjitzu, a krainę Ninjago otacza potężna mroczna siła.
Wu powróci do swojej smoczej zbroi z 9 sezonu, natomiast Garmadon powróci po dłuższej nieobecności w serialu. Obecnie trwa pięciotomowa kolekcja komiksów z Garmadonem w roli głównej, które mogą co nieco powiedzieć pod koniec, o co chodzi z nim w samym 15 sezonie. Będzie to taki prequel, zresztą i tak jest, bo dzieje się przed najnowszym sezonem, no ale wiecie, o co mi chodzi. Początkowo tak sobie myślałem, że jego nowy wygląd, który zobaczyliśmy w formie minifigurki, zostanie pokazany w komiksach. Zobaczymy, czy tak będzie, czy nie, ale końcowe komiksy wyjdą już zapewne po całym sezonie, no więc tak jak mówiłem, prequel. Jeśli chodzi o Wu i Garmadona w samym serialu, no to będą pomagać na tyle, ile mogą, żeby nie doprowadzić do zniszczenia Ninjago. Niełatwe zadanie, ale z pomocą Ninja i pozostałych powinno się udać. Czy któraś z tych postaci zginie? Bardzo możliwe, ale niekoniecznie w 100%. Sugerujmy się tym inspirowanym plakatem z Endgame. Poczekamy, zobaczymy. Co do Skylor, przed sezonem 15 otrzymała na stronie internetowej LEGO 9 rozdziałów historii w związku z poszukiwaniem jej matki. Historia nosi tytuł Amber Spylor i warto poczytać, bo jest trochę informacji o mocy bursztynu i ich mistrzach. Czy to, co tam było w związku z matką Skylor, będzie kontynuowane w serialu? Kto wie, początkowo pomyślałem, że mogliby trochę o ten temat zahaczyć, ale pewno za bardzo nie będzie czasu w 15 sezonie, no ale dalej to zobaczymy. Jednakże jestem pewien, że rola Skylor w tym sezonie będzie poniekąd taka jak w 9 sezonie, zrobi w pewnym momencie jeszcze coś ważnego i tyle. Pixal. Jej rola będzie taka jak zawsze, będzie pomagać, ale nic większego specjalnego nie będzie miała tutaj do roboty, tak jak w szczególności miała w 12 sezonie. Od 11 sezonu i tak dostaje swoje momenty mniejsze lub większe, więc tutaj się nic nie zmieni. Antonia, Nelson, Daret, Twitchy Tim, Cyrus Borg i inni będą to postacie, które zwyczajnie będą miały swoje krótkie występy w sezonie, aby pomóc naszym bohaterom na każdym kroku. Nowi ninja, którzy zostali wprowadzeni w tym sezonie, na razie są po stronie policji, ale wiadomo, że im bliżej końca, to wszyscy pomogą Lloydowi i ekipie. Czy zastąpią oryginalnych ninja w kolejnych sezonach? No raczej nie. Kryształowa kura. Chyba jest najciekawszym zaskoczeniem na plakacie końca gry, ale nie zdziwię się, że od pierwszego momentu jej pojawienia w serialu, czyli od 11 sezonu, była czymś ważnym i teraz zostanie to odkryte. Śmiesznie by było, bo piękne memy z nią na kanale zrobiłem, hehe. Wygląda na to, że wleci w sezonie jak Kapitan Marvel. Się okaże.
Teoria trzecia. Lloyd i Złota Moc. Lloyd bez wątpienia będzie głównym bohaterem sezonu. Tak jak mówiłem nieraz, każdy już swój sezon dostał w drugim rozdziale Ninjago i tylko Zielony Ninja nie. Dlatego teraz jest dla niego kluczowy moment. Widać po zestawach i plakacie, że stoi przed największym wyzwaniem. Powracają cztery złote bronie, a ich złota moc ponownie zostanie wykorzystana po obu stronach mocy. W przypadku Lloyda stanie się znów złotym ninja po tak długim czasie, czyli po trzecim sezonie. W 10. tak się nie stało, jednakże teraz stworzą oni. Skoro już wiadomo, że osoby z rodziny pierwszego mistrza Spinjitzu są w połowie ludźmi, smokami i oni, no to w niektórych momentach moce tych dwóch ras będą się przejawiać. Bardzo bym chciał, żeby to nie było do końca twarz Oni Lloyda, lecz użyta po tak długim czasie maska zemsty, która nadal gdzieś tam jest, ale jest to raczej mało prawdopodobne. Kiedyś wymyśliłem teorię, że w finale serialu Lloyd mający ponownie złotą moc zmieni się w smoka, tak jak niegdyś Overlord był smokiem, jednakże wygląda na to, że to ninja z pomocą złotej mocy stworzą złotego ultrasmoka, którego Lloyd będzie dosiadał. Troszeczkę szkoda, no bo skoro jest w iluś tam procentach smokiem, to mógłby zmienić swoją formę. Zresztą Mistake tak trochę to sugerowała, no ale zobaczymy, jak to finalnie będzie w serialu. Jak zostanie to wykorzystane, to będę się cieszył, jak nie, to nie. Temat złotej mocy powraca w pełnej okazałości. Dowiemy się zatem, jaka moc jeszcze się w niej skrywa. Kiedyś jeden z twórców, Tommy Andresen, mówił, że nie zobaczyliśmy w pełni jeszcze złotej mocy. Teraz już zdecydowanie przyszedł ten czas. A jeszcze była mowa o nowym elemencie żywiołu. Może też będzie on z tym związany. Kto wie. Zahaczę jeszcze o temat pierwszego mistrza Spinjitzu. Są duże szanse, że pojawią się sceny z tą postacią jakiejś w przeszłości, w teraźniejszości, no zobaczymy. W związku z tą postacią nie przygotowałem żadnych większych przemyśleń, ponieważ tak jak mówiłem, jak się pojawi, to się pojawi i będzie spoko. Czy Lloyd zginie w 15. sezonie? Trudno powiedzieć, jakieś tam szanse są, czas pokaże. Teoria czwarta. Temat demonów, czyli oni. Figurki Oni, Złotego Lloyda, Garmadona i Kryształowego Króla oraz niektóre poszlaki w trailerach w związku z jakąś mroczną górą sugeruje powrót tematu demonów do serialu. Po 10. sezonie praktycznie była o tym cisza. Wiemy, że Omega już nie powróci w serialu, z tego co mówili twórcy, a demony zniknęły na tą chwilę. Czy kiedykolwiek powrócą? Tego nie wiemy, jednakże ich w najnowszym sezonie to nie zobaczymy, bo mamy zupełnie inną armię. Temat Oni uważam, że będzie tym na drugim planie w związku z niektórymi postaciami. O Lloydzie i Garmadonie już pogadałem wcześniej, natomiast w przypadku Kryształowego Króla, który widać wyraźnie, że ma także twarz Oni, a tą postacią jest Overlord, to wszystko ma sens, no bo Overlord powstał od demonów jako największe zło krainy Ninjago. Tak jak nieraz mówiłem, musiało być tutaj pomiędzy nimi powiązanie i widać, że tak też i się stanie, a nawet jeśli jakimś cudem okazałoby się, że nie, to sam Mroczny Władca przez ten długi czas odkrył to wszystko, bo widział, co się działo w mieście Ninjago. Dzięki mocy demonów Overlord już stanie się potężniejszym niż był i będzie mógł dorównać silniejszej złotej smoczej mocy. Tak to można by nawet ująć. Po stronie dobra smoki, a po stronie zła oni. Nic nowego. Moc demonów myślę, że może też być związana z przeżyciem dwóch postaci. Mowa tutaj o Harumi i panu E, a tak właściwie już panem F, ale to zależy, czy twórcy będą chcieli coś tam o nich tłumaczyć. Zapewne o tej pierwszej postaci tak, a o drugim pewno nie. No i został jeden kluczowy element, czyli maska zemsty. Skoro temat Oni powraca, to i wypadałoby, aby ten ostatni przedmiot z nimi powiązany także powrócił. W szczególności, że nadal się trzymam tego, że jak jest chociaż jedna maska Oni, to Garmadon nadal może żyć. Jednakże gdy zostanie zniszczona, to i on umrze, bo to one spowodowały, że ożył w ósmym sezonie. Zobaczymy, czy twórcy jeszcze to wykorzystają, ale miejcie na uwadze, że to ja wymyśliłem tą teorię kilka lat temu. Jeszcze ta jakaś góra widać, że ma twarz jakiegoś demona, więc przekonamy się w samym serialu, o co chodzi. Twarz bardzo przypomina maskę zemsty. Teoria piąta. Kryształowy Król, generałowie i armia Vengeance Stone oraz same kamienie zemsty. Tak jak każdy już wie, Kryształowym Królem okaże się Mroczny Władca, który powraca po trzecim sezonie z silniejszą mocą oraz nową armią Vengeance Stone. Dzięki mocy ciemności i Oni fioletowe kryształy przesiąkną kamienie zemsty, które zbierał przez poprzednie sezony do stworzenia potężnej armii silniejszej od swojej byłej kamiennej armii. W związku z tą postacią zobaczymy pewno dużo scen, nawet i tych z przeszłości, bo tutaj trochę trzeba wytłumaczyć, ale przynajmniej nie trzeba za wiele kombinować, bo wszyscy wiedzieliśmy, że po trzecim sezonie stał się osłabiony, ale nadal jest w Ninjago, bo tak łatwo nie można go pokonać raz na zawsze, o ile w ogóle się da, i pewno w 15 sezonie też na to pytanie poznamy odpowiedź.
Kryształowy Król zwołuje Radę Złoczyńców. 6 generałów na czele armii Vengeance Stone. Powrócili Pythor, Harumi, Pan F, Asfira, Vangelis i Mechanik. Mamy zatem mieszankę starych postaci i nowych po 10. sezonie. Przez to, że jest to pełnoprawny sezon, to jest więcej czasu na opowiedzenie ich historii, nawet jakby nie była ona zbyt wielka, ale to i tak więcej czasu niż podczas Święta Umarłych. Najbardziej cieszę się z mojej dwójki, Mechanika i Pythora, obecnie obok Klausa moi ulubieni wrogowie. Mam nadzieję, że sporo serducha od twórców otrzymają w tym sezonie, pomimo że będą przesiąknięci złem, jeszcze większym. Asfira i Vangelis są, bo są. Asfira chociaż ma fabularne uzasadnienie, bo wątek Nii, a Vangelis to go nie odkupi po słabym 13. sezonie. Hehe. Harumi i Pan E są najciekawszymi postaciami pod względem powrotu, bo oboje zginęli, jednakże tutaj zapewne, tak jak wspomniałem, czeka na nas wyjaśnienie. Obstawiam, że pójdą po najniższej linii oporu, czyli że Pan E był pod wpływem Overlorda aż do momentu zniszczenia go w 9. sezonie przez Garmadona, wtedy jego moc wyleciała i powrócił w momencie upadku budynku na końcu sezonu, na którym była Harumi, wtedy przejął jej ciało i mogła przeżyć. Harumi w serialu okazała się, że była tajemniczym jegomościem w masce kabuki, która werbowała złoczyńców do Rady Króla. Na pewno Harumi dostanie jakieś wyjaśnienie, co się z nią stało, a w przypadku nowego modelu pana E, czyli pana F, wątpliwe, ale kto wie. Wiem jedno, w serialu wygląda kozacko. Zahaczę jeszcze o temat Mrocznej Wyspy. Ciekawe, czy ta miejscówka powróci i stąd też pochodzi latająca góra, którą widzieliśmy w zapowiedziach, czy może jest to świątynia Oni, którą zobaczyliśmy w 8. sezonie, tylko że teraz w pełnej okazałości, a może jeszcze coś innego. Tak to zawsze mówię, zobaczymy. Na pewno będzie to siedziba Overlorda, a po mieście Ninjago będzie Armagedon. Teoria szósta. Jak to wszystko się zakończy? Jako iż wiemy, że 15. sezon będzie kulminacyjnym momentem zapewne dla drugiego rozdziału w historii Ninjago i odhaczymy raz na zawsze niektóre rzeczy, to dostaliśmy już wcześniej informację, że seria się nie kończy i będą dalsze historie. Jestem święcie przekonany, że skupią się na innych postaciach poza Ninja, jak Pixal czy Skylor w przyszłości, bo te postacie zasługują na własną historię. W 15. sezonie myślę, że któraś z postaci faktycznie ucierpi, zginie i nie powróci już w kolejnych sezonach. Wspomniałem o rodzinie pierwszego mistrza Spinjitzu czy nawet Ninja. Overlord, skoro wygląda na to, że zobaczymy go w jego Ultimate formie, to na końcu sezonu zniknie raz na zawsze, dlatego go już nawet nie liczę. Kto zatem będzie głównym wrogiem w kolejnych seriach? Jest jeden duch, którego dawno nie widzieliśmy i czeka na swój powrót. Hehe. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych teoriach, piszcie też własne w komentarzach. Po wyemitowaniu całego sezonu spodziewajcie się podsumowania całości, wtedy sobie szczegółowo pogadamy. Na ten moment to tyle, zostało nam 18 odcinków, więc zobaczymy, co tam twórcy dla nas przygotowali. Na pewno będzie się działo. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.